Wczoraj wieczorem do DBD wleciał nowy testowy build, który wprowadza do gry wiele zmian, m.in. rework addonów Blighta. Iridescent Blight Tag od teraz pozwala graczom używać rushy nieskończenie wiele razy, kosztem niewiele większego cooldownu po użyciu mocy. Jako że Blight to zabójca, którego aktualnie wbijam na setny prestiż, postanowiłem niezwłocznie go przetestować. I przyznam, że miałem przy tym sporo zabawy. Zobaczcie sami. Moi drodzy, zaczynam sobie mecz nowym, zreworkowanym Blightem ze zreworkowanym addonem Iridescent Blight Tagiem. Okej. Okej, myślę, że tego się Alan Wake nie spodziewał. Dobra, zrobimy takiego fejka. I mamy pierwsze szybkie powalenie. Jak już pewnie zauważyliście, nowy Iridescent Blight Tag sprawia, że możemy się odbijać od ścian dosłownie bez żadnych ograniczeń. Jak chcę, to mogę się odbić nawet tyle razy. Jest to zajebiście ciekawy feature, który w sumie bardzo mi się podoba, chociaż nie uważam, że zostanie on wprowadzony na live serwery, ale fajnie się pobawić. Uj, tu ma paletę. Dziękujemy to. On wszedł do szafki, tylko nie wiem do której. Do tej? Do tej. No i klasa. Przy okazji stwierdziłem, że zagram sobie nowym zreworkowanym Shadowbornem oraz Grim Embrace'em. Shadowborn już nie zwiększy naszego pola widzenia. Możemy to sobie zmienić normalnie w ustawieniach gry. Także nie potrzebujemy specjalnego perka, żeby mieć większe pole widzenia. Nie ogram tej palety. To, co teraz robi Shadowborn, to daje killerowi haste'a w wysokości 10% w momencie, w którym zostaniemy oślepieni latarką, bądź czymkolwiek. 10% haste'a. To jest po prostu wow. A z drugiej strony Grim Embrace, który blokował generatory w momencie, w którym powiesiliśmy wszystkich ocalałych, teraz dostał buffa i blokuje generatory zawsze, gdy powiesimy ocalałego po raz pierwszy. To myślę, że też jest w miarę uczciwą zmianą. Jako że Grim Embrace to był perk, który naprawdę miał niezły potencjał, tak teraz po tym buffie myślę, że to będzie naprawdę solidny i dość często wykorzystywany perk. To jest kolejny Alan Wake. Damy mu się oślepić? Nie damy mu się oślepić. Dobra, możemy zrobić coś takiego.
Okej, spodziewał się tego. Ale jako że mamy Blight Taga, to nie mamy cooldownu na nasze rushe. Oczywiście, jeżeli nie trafimy w ogóle. Jeżeli trafimy ocalałego, to niestety pojawia się cooldown wynoszący 20 sekund. Ale jeżeli zniszczymy paletę, bądź po prostu zwyfujemy, to możemy sobie po raz drugi użyć naszej mocy. Dobra, zruszujemy sobie tutaj do środka. Bo ja mam wrażenie, że ktoś tutaj będzie gdzieś w okolicy. Dobra, wbiegniemy sobie na maina. O, patrzcie to. Niszczę sobie drzwi i od razu mogę sobie zacząć używać mojej mocy. Totalnie bez jakiegokolwiek opóźnienia. To było ładne. Dobra. To jest free hit. Ale szczerze, ten wbudowany Shadowborn to jest tak bardzo mój ulubiony feature. O! Myślałem, że się zawaha. O, cześć. Nie wiem, jak to trafiło w momencie, w którym ja byłem tutaj, on tutaj. Ale mi to pasi. Dobra, barbecue. W mainie. W mainie i za mainem. Nie wiem, czy to dodałem w intrze, ale Alchemist Ring również został nieco zmieniony. Nie mam pojęcia, gdzie ten ziomek pobiegł. Ponieważ Alchemist Ring już nie odnawia nam rushy w momencie, w którym trafimy ocalałego. To, co on aktualnie robi, to wydłuża dystans, który Blight jest w stanie przebiec na jednym rushu. Czyli taka, powiedzmy, alternatywa dla speedów, które również zostały znerfione. Dzień dobry. Jeszcze jedna osoba nie wisiała, bo jeszcze brakuje mi jednego staka Grim Embrace'a. Okej. To było szybkie. W miarę. Słyszę gena po mojej prawej. Teraz się tam przejdziemy. To wciąż nie był mój brakujący stack Grim Embrace'a. Nie mam pojęcia, kto nim jest, totalnie. Gdzie ty, ziomeczek, jesteś? O Jezu. Dobra. Prawie tego nie trafiłem. Chciałem zrobić tego, Lilith Omen Techa, którego już widzieliście na poprzednim odcinku. Oj, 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 oj. Końcóweczką. O, tam chyba jest nasz kolega. No, dokładnie. Wariacik na mnie teabaguje.
Okej, to było bardzo ładne. Jeżeli dostanie klapę, to dobrze dla niego, jeżeli nie, to nie. To jest predrop, bo się przestraszy. A to jest GG. Już nie będę taki, dam mu tę klapę. Proszę uprzejmie, Alan. GG.